Obiecywała, że zrobi.
Dziękuję ci, Michał, za herbatę.
O, tak.
Proszę cię, przecież wiesz, że ja bym to zrobił za darmo.
Pyszna, ta. <laughs>
Właśnie przed chwilą nagrałem Instastory, które zarchiwizowałem, ponieważ Michał tnie włosy. Bardzo ważne Instastory i teraz szybko to streszczę jeszcze raz. Michał zrobił herbatę.
O nie, znowu.
Zrobiłem herbatę.
Wiktoria zapytała się, czy może się napić herbaty. Michał powiedział, że spoko, ale wstaw storkę, że super herbata, Michał, jesteś super. Wiktoria powiedziała, że tak zrobi i nie zrobiła, no tak samo jak wcześniej.
Jak wyglądam?
I nie zrobiła tego. Michał trochę tak powiedział, ej, nie zrobi, ej ja, nie zrobiła.
Ej!
Ej ja!
Tak, podsumowując, Wiktoria nie wstawiała storki, że dostała ode mnie herbaty, więc nie ma herbaty. Gdzie jest ta herbata?
Już wstawiam, już wstawiam. Poczekajcie. Najpierw...
Ej, realnie? No i co to kurde jest?
Ale pociąłem sobie włosy, bo strasznie mi do oczu wchodziły i teraz mi w końcu nie wchodzą. I widzę normalnie.
Słuchajcie, Wika właśnie nagrała tą storkę, którą obiecywała, że zrobi.
Dziękuję ci, Michał, za herbatę.
O tak.
Proszę cię, przecież wiesz, że ja bym to zrobił za darmo.
Pyszna, ta. <laughs>
No i super. Właśnie Wiktoria nagrała.
Jednocześnie.
Update życia. Michał obciął włosy, Wika wstawiła storkę.
Tak. I jeszcze jedno. Kto chce kupić moje włosy, ten niech pisze do...
Update życia. Update życia. Michał powiedział, że czuje się super.
Ej no. W końcu mi włosy nie chodzą do oczu, to jest cudowne.
W końcu ci oczy nie wchodzą do włosów.
Ej, kurde, ale mam super włosy! Jak mi się to podoba!
Dobra. Update życia. Wiktoria klęczy tu przy tym. I szuka czegoś w zamrażarce.
A ty co robisz?
Ja nagrywam...
Widzisz,
Update życia! Update życia! Pyzy się wygotowały.
Jezu, nie!
Ej, a dodać włosy tam?
Wykipiło. Michał!
O!
Eja! A powiedz Wika tak, eja!
Bo najbardziej szaj.
To było słodkie, ale to nie było niestety to, co chciałem. Ale podziwiam, ładne to było.
Niedługo będzie.
Kocham cię.
Kiedy? Eja! Nauczę się jeszcze.
Michał!
Ej!
Jezu, ja się przestraszyłam!
Ktoś to kupuje na stolce u Zbycha.
Ale tego nie było powiedziane na poprzedniej storce, bo to uciąłem.
Ciekawe kto. Już wiedzą.
Co wiedzą?
Jezu, znowu!
Ej, zgadnijcie, kim jestem.
<laughs> Nie powiem.
A!
Ej, nie kopiej, bo to jest
Czy jakby w tym domu nie ma żadnej przemocy.
Ej, a czego się dowiedzą? Powiedz szybko, czego się dowiedzą. Powiedz szybko, czego się dowiedzą. Tak wygląda backstage dodawania storek. No i git. Ej, pokaż się, jak wyglądasz.
Weź no, akurat dziś.
No co? Normalnie się pokaż. Czego się wstydzisz?
No.
No czego? Powiedz.
Nie powiem.
Czemu?
Bo się wstyd.
Nie wstydź się.
Ale się wstyd.
Ładnie wyglądasz, nie wstydź się.
No, ale to chodzi o coś innego.
A o co?
Nie.
Słuchajcie, kochani, jeżeli wiecie, o co Wiktorii chodzi, koniecznie odpiszcie mi w DM-ie.
Proszę zostań! Chociaż na jedną noc! Zamknij się!
Czy co mogę zrobić?
Jezu, znowu! Już koniec!
Oj, pokazałeś w końcu buźkę.
Oj! No, ale to później powiem.
Nie o co chodzi. Ej, odbijam się tutaj. W szybie tutaj. Wiem, co chcesz zrobić.
Do!
Wiedziałem! Nie skazuję teraz specjalnie.
Daj, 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 daj.
Nie, stój, siedź, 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 siedź.
Co?
Mam pomysł. Usiądź. Michał, wiesz, jak się nazywa po angielsku rozciąganie? Szybko, szybko. Spójrz na mnie. Stretch! Czemu? Wiktoria cię nauczy angielskiego. Stretching to po angielsku rozciąganie się.
O proszę.
O, pyzy, dzięki.
Michał!
Michał coś chciał, ale nagrywa się.
Tak, telefon. Tak, a dasz się, to czekaj, no, daj parę. Update życiowy Zbyszka. Zbyszek jeszcze nie był tu nagrywany, a chciałem, żeby był nagrywany. Proszę, co się dzieje? Czekaj, co mówiłaś? Co mówiłaś? Co mówiłaś?
Update życiowy!
Jakim cudem one są dalej zamarznięte w środku?
Nie wierzę w to. Pokaż.
No pa.
Pokaż, daj mi mięso.
Jak?
Ty. No zamrożone są.
<laughs>
Jak?
Ej, co jest? Serio?
Nie wiem.
Uwaga, odpocząć, Michał.
Ja pierdzielę, no. A trudno, jem takie.
Pizza, pyta.
Kostki lodu z pezy. Nam.
Tak właśnie wygląda normalny dzień w domu Fazy.
A chcesz pomidorówką?
A skąd to?
Fuj! To stało dwa dni.
To moja, kupiłem dzisiaj.
A, przepraszam.
Jak wracałem z jazdy.
Byłeś na jazdach?
Ładnie pachnie. Jak było na jazdach?
Nie byłem.
Jak to?
Zostało?
Oglądaliśmy teraz te wszystkie storki, co Zbyszek nagrał. I ja się czuję totalnie, jakby to wszystko, to był sen, jakbyś miał gorączkę.
Ej, a powiedz jeszcze jedną rzecz, chodź na chwilę. Na minutę. A to powiedz jeszcze raz to, bo źle to nagrałem.
Sen w gorączce. To wszystko.
Aha.
O co ty robisz? Czemu tak nagrywasz?
No, wykadrowałem.
A jakbyś tak wykadrował, to co sądzisz?
Kurde,